Także dzisiaj Wam pokażę, co zrobiłem w tym oto potężnym wzmacniaczu z lat siedemdziesiątych, żeby grał on kolejne długie, długie lata. Także zacznijmy sobie od rzeczy, która tutaj najbardziej była poszkodowana poprzez poprzednie naprawy, a mianowicie przełączniki i potencjometry. Tutaj macie zdjęcia, jak to wyglądało przed i po czyszczeniu. E, dwa przełączniki nam się uchowały przed tutaj naszym złym P R kontaktem. No i tutaj też macie na zdjęciach, jak one wyglądały w tych zapsikanych przełącznikach. Ten brud trochę się rozmył, zrobiła się po prostu papka. Dlatego właśnie, gdy mamy problem z trzeszczeniem, to należałoby ot-, otworzyć przełącznik i go wyczyścić, bo P R kontakt w takiej ilości z brudem tworzy po prostu błoto na stykach, dosłownie błoto tworzy. I to takie najgorsze, tłuste. Yy, też na zdjęciach tutaj macie selektor wejść, który tutaj P R kontaktem nie dostał, yy, no ale też źle wyglądał i też należało mu się czyszczenie. Jak go testowaliśmy w poprzednim odcinku przy sygnale jeden kiloherc, to nie działało to tragicznie. Miałem ciut nowsze, czy z tego samego rocznika, czy ciut starsze wzmacniacze, czy amplitunery, no i faktycznie te przełączniki o wiele, wiele gorzej działały. Gdyby się ten P R kontakt z tym błotem zostawiło, to byłaby kwestia, nie wiem, kilku, kilku miesięcy, no i to naprawdę by doprowadziło działanie tego wzmacniacza po prostu do ruiny. Natomiast teraz mamy to wszystko wyczyszczone, zakonserwowane, no i w sumie włożone już płytki, co, co zaraz Wam tutaj będę po kolei pokazywał. Tutaj tą dolną płytkę już sobie wsadziłem poza nagrywkami, żeby wiecie, żeby to fajnie szybko zrobić, jak najszybciej ten wzmacniacz skończyć i odesłać do klienta. Słuchajcie, zanim sobie przejdziemy do omówienia naprawy i renowacji tego sprzętu, przypomnę Wam o tym, że tam na dole w opisie macie link do moich ogłoszeń na Allegro. Jeśli szukacie jakiegoś wzmacniacza bądź amplitunera z pewnego źródła, to serdecznie Was zapraszam. Robiąc tam zakupy, też się przyczynicie do rozwoju kanału. Yy, tutaj jeszcze mam przekaźnik głośnikowy, który też wymagał czyszczenia. Tutaj też macie zdjęcia, jak on wyglądał, był też cały zawalony. Dziwne, że działał. Lutowane już mamy nowe kondensatory we wszystkie płytki. Co jeszcze mi zostało, jakimś cudem nie zamówiłem kondensatorów sto mikrofaradów, ale bipolarnych. Natomiast to będzie domówione, w zasadzie no już po prostu do mnie jedzie. Także no myślę, że jutro z rana już to będzie u mnie i sobie zamontuję te kondensatory. Natomiast dzisiaj powsadzamy wszystkie płytki, które e, odpowiadają za filtry, za regulację barwy e, dźwięku, jak i też siły dźwięku. To sobie powsadzamy, a płytki sterujące tranzystorami mocy, jak i płytkę z zabezpieczeniem głośników przed składową stałą.
sobie wsadzimy później, ale to też zobaczycie w tym samym odcinku, po prostu sobie to zrobię jutro, a dzisiaj zacznę robić co innego. Także co, przejdźmy na stół, pokażę wam, jak to wszystko wygląda. Jeszcze tak wam powiem, że płytki, które tutaj były, pomimo braku ingerencji z zewnątrz, chodzi mi tutaj o lutowanie czy wymienianie czegoś, tak były dość uwalone w topniku, więc te płytki dobrze wyczyściłem, można powiedzieć, że lepiej jak fabryka to zrobiła, bo były takie po prostu brązowe, zacieki, plamy. Dobra, lecimy na stół, pokażę wam, jak to wygląda na ten moment. No dobra, to tak wygląda sobie wzmacniacz. No i tutaj też się pojawiły pewne komplikacje, jeśli chodzi o potencjometry. A mianowicie tutaj zobaczcie sobie ten potencjometr. Po czyszczeniu przy składaniu zauważyłem, że tutaj odchodzi ścieżka plastikowej podstawy, czy z czego ona tam jest. Możecie dać znać w komentarzu. No i trzeba, trzeba było kupić nowy potencjometr. No i też nie było łatwo go znaleźć, bo tutaj mamy potencjometry o znaczeniu w regulacji barwy sto K C X dwa, czyli nie mamy ani A, ani B, tylko mamy C, czyli odwrotnie logarytmiczne potencjometry. No i szukałem, szukałem, trochę mi zeszło na tym szukaniu, ale znalazłem potencjometr C sto K, tutaj ten. To jest firma jakaś na B, tutaj na ekranie macie, co to za potencjometr. Hmm, oczywiście klikanego nie udało mi się znaleźć, bo tutaj są klikane, więc cały ten mechanizm klikania, tutaj nie ma nic skomplikowanego, tylko jest po prostu na tył dodana blaszka z takimi otworkami, szparkami, po której sobie chodzi inna blaszka, na której jest taka kuleczka. No i to sobie po prostu nałożyłem na ten nowy potencjometr. No i w zasadzie mamy, można powiedzieć, potencjometr, który działa jak oryginał, bo parametry się zgadzają. No i też klika. I to była taka właśnie mała komplikacja. Nie zawsze da się naprawić potencjometr, jak widzicie. No bo tutaj po prostu ścieżka ta grafitowa, oporowa się odkleiła od ramy. No nie miałem jeszcze takiego przypadku. Oczywiście bolczyki, to co mówiłem w poprzednim odcinku, też są poczyszczone. Tu jest wszystko wyszorowane. Tutaj na tej, na tej dolnej płycie też jest wszystko wyszorowane. Też wywaliłem tą kosteczkę, co tutaj była. No i wstawione jest normalne dwa przewody, po prostu wstawiłem i tyle. No, także dzisiaj sobie zrobimy przód na razie tego wzmacniacza. Jutro sobie przejdziemy już tutaj do końcówki mocy, do płytki z zasilaniem i zabezpieczeniem i sobie już dokonamy jakiejś regulacji. Ja też już wczoraj wieczorem założyłem wtyki bananowe, zaraz później wam wzmacniacz obró- obrócę i pokażę, jak to z tyłu wygląda. No ale fajnie się udało zrobić. W oryginalnym tym plastiku tak zrobiłem, że no piętnastokilowy wzmacniacz normalnie można za nie podnieść i nic się po prostu z tym nie dzieje. Także fajnie wyszło. No i wiadomo, też tu wzmacniacz przeszedł całe odkurzanie. Też mamy nowe kondensatory filtrujące Nichicon L K G dziesięć tysięcy mikrofaradów na sześćdziesiąt trzy wolty. Oryginalnie były Nippon Chemicon też na sześćdziesiąt trzy wolty. Także mamy naprawdę solidne kondensatory w sekcji zasilania. dziesięć tysięcy mikrofaradów to jest przy tej mocy. Naprawdę, to jest bardzo wysoka pojemność. Tyle wam powiem. Mam Sony T F czterysta siedemdziesiąt, on ma moc osiemdziesiąt watów na kanał w ośmiu ohmach. No i ma właśnie dziesięć tysięcy mikro w oryginale. Także pojemność naprawdę tutaj jest solidna. W ogóle ten wzmacniacz ze wszystkim jest w takim zapasie zrobiony. Pięknie, normalnie pięknie. Bardzo mi się podoba takie coś, takie podejście. Dobra. No poskładajmy go trochę. Jak widzicie, mamy tutaj dużo wtyczek. Masa wtyczek jest. Dobrze, że sobie wcześniej to wszystko nagrałem, gdzie podłączyć, chociaż to jest wszystko w miarę tak opisane, żeby można było trochę intuicyjnie polecieć. Na przykład tutaj ta wtyczka, ona sobie idzie do terminali, no jest po prostu w takim miejscu, że wiadomo, że ona po prostu tutaj będzie, bo tutaj mamy selektor par głośnikowych. Także tutaj już pierwsze mamy. Tutaj też mamy jakieś tasiemki. Na tych wtyczkach tu jest cztery, dwa, trzy i tutaj też mamy ponumerowane osiemdziesiąt trzy myślnik jeden, osiemdziesiąt trzy myślnik dwa, no właśnie, i tu mamy osiemdziesiąt trzy na przykład numer, nie? No w sumie ta, to nawet nie będzie potrzebne nagranie w sumie, bo mamy oznaczenia tutaj na tych wtyczkach. Teraz będę się brał za składanie, zobaczcie, tu mamy osiemdziesiąt trzy i cztery. No nie, no słuchajcie, tu nie będzie mi potrzebne w ogóle oglądanie, jak to rozkładałem, bo tu wszystko jest fajnie podpisane. Dobra, fajnie, super. Bardzo mi się to podoba. Tu mamy siedemdziesiąt, no. No tak, wszystko jest bajecznie. Dobra, to bierzemy się za składanie w takim razie. No i miejmy już ten przód z głowy. Tutaj było w zasadzie najwięcej roboty na tym przodzie. A jeszcze wam pokażę z drugiej strony, jak to wygląda wymyte po prostu. Luty też w dobrej kondycji, ale gdzieniegdzie poprawiłem w newralgicznych miejscach. Tutaj też mamy wyczyszczone płytki. Tu jeszcze wam pokażę. To jest płytka z zasilaniem. Tutaj mamy na tych kondensatorach. W tej, z tej strony mamy dość wysokie napięcie, na przykład tutaj mamy dwieście dwadzieścia mikrofaradów na sto woltów, więc tutaj trzeba pamiętać, żeby tutaj dobrać kondensatory wysokie napięcie, żeby one nie wybuchły, bo te Fine Goldy większych jak sześćdziesiąt trzy wolty nie udało mi się znaleźć. A według schematu na co niektórych, no na większości tych kondensatorów mamy napięcia rzędu siedemdziesięciu ponad voltów, także tutaj kupiłem stu woltowe, mamy zapasik, no i też są dobrych marek, bo to też są Nichicony i Vishay. Fine Goldów nie udało mi się właśnie znaleźć na to napięcie. No nieistotne, i tak mamy dobre po prostu elektrolity, tak to wygląda po umyciu. Tutaj też było nawalone masa topnika. Tutaj było z tego co widzę poprawiane, chyba, przez kogoś innego, ale ja to też wymyłem tutaj właśnie między tymi e, miejscami było nawalone spalonego topnika. A teraz to no po prostu wygląda dobrze. Tutaj mamy na przykład płytkę końcówki mocy, tutaj też luty wyglądają dobrze, natomiast ja sobie przy tych tranzystorach poprawiłem to wszystko jeszcze. No i tutaj też od wtyczki też luty poprawiłem profilaktycznie, no ale no słuchajcie, no nie ma się do czego przyczepić. Pięknie to wygląda. Składajmy to do kupy i tyle, no koniec gadania.
Dobra, to wtyki bananowe z tyłu, terminale wyglądają tak. No i zobaczcie, o, se mogę podnieść wzmacniacz za nie. Myślę, że fajnie tutaj wyszło. Oryginalny ten plastik przerobiłem, co był. No, a tak to wygląda obecnie, już wszystko podpięte. Tylko właśnie jeszcze czekam na kondensatory i będę montować te płytki w środku. A jedna wtyczka, taka aktualizacja do, do timelapsa. Tu jest taka wtyczka pod spodem pre... pre-out. Ona na sobie ma numer dwadzieścia jeden, a tam jest na płytce numer osiemdziesiąt jeden. Nie, ona ma dwadzieścia dwa numer, a jest osiemdziesiąt jeden. No nie wiem, jakiś chyba błąd w druku to był. Natomiast, no, taka aktualizacja do, do timelapsa. No i jeszcze tutaj miałem przykręcony ten, tą łapkę. Tu miałem przykręconą, ale przeniosłem ją jednak tutaj. Teraz o wiele lepiej się trzyma ta płytka. Tu chyba powinna być jeszcze jedna, ale po prostu jej nie ma, nie wiem czemu. E, no i reszta normalnie wygląda. Tutaj jeszcze musiałem pod te kondensatory delikatnie otwory ponawiercać, bo rozstaw pinów był tutaj węższy po prostu, ale też tu fajnie się to wpasowało i się trzyma dobrze. No i tutaj też taki przelot od razu zrobiłem. No, także zaraz się widzimy, jak zajadą mi kąt. No i słuchajcie, odpaliłem sobie tego wzmaka, niby wszystko fajnie, przekaźnik kliknął po chwili, no ale przeszedłem do regulacji. O, tutaj mamy takie coś, no właśnie, sto, sto czterdzieści voltów powinienem ustawić na tej wtyczce, a ta wtyczka tak się składa, że jest napięciem wyjściowym z tych dwóch tranzystorów tutaj. No i podłączając się pod nie, tak jak tutaj jest zalecane, zamiast odczytu stu kilkudziesięciu voltów miałem czterdzieści voltów. Na począt-, na początku było to osiemnaście, potem czterdzieści. No i no, mamy pierwszą usterkę. Już tutaj pomierzyłem sobie te rezystory dużej mocy. Z nimi nic się nie dzieje, pomimo że jest delikatnie laminat pod nimi wygrzany. Y, tranzystory też wydają się być zdrowe, mierząc to multimetrem. No ale tutaj mamy R trzydzieści dwa. No i słuchajcie, przykładam do niego multimetr, no i na jego nóżkach miałem prawie trzy kilo ohmy. A wedle schematu, słuchajcie, wedle schematu on powinien mieć ohmów sto. Zobaczcie, teraz sobie go wylutowałem. No i na testerze pokazuje no prawie trzy kilo ohmy. Także zamontuję tutaj stuohmowy rezystor i zobaczymy, jak teraz będzie wyglądać to ustawianie napięć.
Słuchajcie, chwila prawdy, multimetr wpięty wedle instrukcji. Rezystorek siedzi nowy. I dawaj, dawaj. O, idzie, idzie, idzie. I mamy sto dwadzieścia woltów prawie, pięknie. E, kwestia jest taka, że jest podłączony przez żarówkę jeszcze, bo to pierwsze odpalenie po złożeniu. Nie będę ryzykował, że, żeby podpinać to zaraz do gniazdka. Natomiast tutaj tym potencjometrem się właśnie reguluje napięcie. sto czterdzieści powinno być, no ale właśnie nie spięty przez żarówkę, więc ustawimy sobie trochę mniej. Albo nawet teraz bym tak zostawił. Jeszcze sobie zobaczymy zaraz prądy spoczynkowe, jak wyglądają. Też sobie mm, ustawimy to w zakresach zbliżonych do tych, co mamy w instrukcji. Podłączymy sobie to pod głośniki, zobaczymy, czy gra. E, chwilę sobie go posłucham i wtedy już normalnie pod gniazdko się go podłączy i zrobi regulację już pod pełnym zasilaniem z gniazdka właśnie. Dobra, i patrzymy, jak te nasze prądy spoczynkowe wyglądają. No mamy zero. Hm. Powinny być docelowo cztery przecinek cztery miliwolta spadku napięcia. Zobaczymy, jak to się reguluje. Inny śrubokręt. Mamy zero. Dziwne. Słuchajcie. Znowu jest problem z czymś. W pewnym momencie jakieś przebicie się zaczyna, żarówka świeci na fulla, no i przekaźnik odłącza nam głośniki, ale których nie mamy podłączonych, no ale odłącza, czyli znowu jest coś nie tak. Teraz jest problem z ustawieniem prądów spoczynkowych, także super. To dobra, tu mamy na razie zero, zobaczmy sobie w tym kanale, jak to będzie wyglądać. No i tu też jest zero. Nie podoba mi się to w ogóle. No słuchajcie, tu też się nie da w ogóle prądów spoczynkowych ustawić. Coś jest nie tak dalej. W tym kanale też. No i zgadnijcie co znowu. Tutaj mamy rezystory, tak zwane zrobione na well done, czyli upieczone. No i one, tu mamy R dwadzieścia dwa i one tu powinny mieć trzysta trzydzieści ohmów rezystancji i moc ich to jedna ósma wata. No przyznajcie, źle to wygląda. Teraz wam pokażę na schemacie, gdzie one dokładnie są, natomiast już na płytce widać, że one sobie ściśle współpracują z naszym P R, którym mieliśmy sobie wyregulować te prądy. No i ten rezystor sobie, o, jest tutaj trzysta trzydzieści R dwadzieścia dwa i tutaj mamy V R zero jeden, czyli dokładnie to V R zero jeden, V R zero jeden. Dobra, wymieńmy to na trzysta trzydzieści ohmów i zobaczymy, czy będzie się dało teraz z końcówki mocy wyregulować.
Dobra, rezystory mamy wymienione. Już wzmacniacz włączyłem. To, co teraz widzę, i to jest bardzo dobra informacja, to, że żarówka się żarzy. Ona wcześniej się na tyle nie, nie żarzyła wcześniej, jak go podłączałem, ani po naprawie. I widzę po żarówce, że w tym kanale mogę regulować prądy spoczynkowe. Po żarówce to widzę. Zobaczymy w tym kanale. To jest do maksa potencjometr skręcony w jedną stronę. Idziemy do góry. Tak, działa. Hm. Dobra, wystarczyło wymienić po jednym rezystorze. Żarówka też bardzo fajnie reaguje. Także podkręcimy, nie, cztery przez żarówkę, damy sobie trzy. Na razie sobie ustawimy tak. Żarówka, widzę, że drucik się le- lekko co żarzy, ale no słuchajcie, mamy to. Rezystorki, nie? Przypominam, trzysta trzydzieści ohmów powinien mieć. I ma dwa przecinek siedem kilo ohma. Kolejny Transformers. I to <laughs> prawie taka sama tutaj rezystancja wyszła, co w tej płytce przy potencjometrze, przy P R ku. Ciekawe. Natomiast tutaj będzie chyba trzysta kilo ohmów. Coś takiego mi multimetr pokazywał, jak to sprawdzałem. Zobaczymy sobie na testerze. Okej, dobra, czyli przy lutowaniu on albo przy lutowaniu przestał całkowicie przewodzić, albo po prostu mierzyłem to w obwodzie, więc tutaj obwód trochę zakłamał. W każdym bądź razie trup. Dobra, tu mamy trzy i pół miliwolta. Tu jest w ogóle w tej instrukcji całej strasznie duża tolerancja na te ustawianie prądów. Dobra, zobaczymy sobie tutaj pod tym rezystorem, jak to wygląda, ale jestem dobrej myśli, że tu będzie też działać regulacja już. Mamy dwanaście miliwoltów ustawionych. Zjedźmy sobie trochę. No, kurczę. Tak ma być. Mamy trzy. Dobra, to się i tak mieści w tolerancji, natomiast ja go podłączę teraz pod głośniki. Zobaczymy, czy to gra. Bardzo możliwe, że też preamp gramofonowy tutaj ożył. Jak będzie wszystko banglać działać, to będziemy go składać do kupy już. Trzymajcie kciuki, żeby tutaj nic więcej nie trzeba było już robić. Miał być odcinek dzisiaj, a o. O tej godzinie powinienem już go uploadować, a ja, no widzicie. Widzicie, jak to wychodzi. Dobra, podłączamy go pod kolumny. Dobra, odpalamy skubańca. Oby nic więcej nie potrzebował. Wiecie co? Lewy kanał strasznie szumi, ale z tego co wiem, źródło mamy fono, także sobie przestawmy na aux. Nie, słuchajcie. On cały czas tak szumi, ten kanał. Mocno. No kurde, no mam na zero ściszone. Dobra, bo teraz mam aux dwa podłączone na selektorze. Puścimy coś delikatnie.
Dobra. Ten kanał w ogóle coś tam się przebija i nic poza tym. Słuchajcie, podpiąłem sygnał prosto z komputera pod końcówkę mocy bezpośrednio, żeby wykluczyć problemy jakieś z końcówką mocy. Tutaj zworki są wyjęte i wpięty komputer. No i gra to fajnie, powiem wam. Także problemy są. Podejrzewam, że tutaj na tej płytce innego punktu zaczepienia nie mam. Trochę jeszcze posiedziałem przy tym wzmacniaczu. Problem z jednym kanałem był przez tą wtyczkę, bo ona te blaszki w środku trzeba było zgiąć jeszcze do środka. Czyszczenie samo nie pomogło i po prostu słabo łączyło. Jakie jeszcze były straszne strzały przy przełączaniu na przykład zakresu regulacji basu. I to było w prawym kanale. Strzał z takim brumem, masakrycznie to działało. W obu kanałach tu jeszcze wymieniłem dwa kondensatory. Problem był dalej i jeszcze pokusiłem się o wymianę C zero siedem. I tu wymieniłem ten kondensator C zero siedem i problem ustał całkowicie. Jeszcze tutaj jest obok drugi od drugiego kanału C zero osiem, także w dwóch kanałach wymieniłem te kondensatory. No i w końcu to działa jak trzeba. Gra. Także co, przejdźmy do regulacji końcowych. Dobra, mamy jakiś tam utwór w tle przygotowany. Powiem wam tak, że na razie to jest poskładane, tak wiecie, dla testu. On jeszcze sobie dzisiaj zostanie, ja go potestuję. Jeśli chodzi o tutaj nasadku, nasadek jeszcze nie mamy ponakładanych i nie będę ich nakładał, tylko po prostu to w ten sposób pojedzie do klienta. No, po prostu będzie tak bezpieczniej to transportować. Pokrywę dolną, przedni panel, jak widzicie, mamy poprzykręcane. Wszystko jeszcze raz ustawione pod pełnym zasilaniem z sieci. Na żarówce ustawiłem trzy miliwolty po podłączeniu bezpośrednio do sieci spoczynkowego prądu miałem pięć miliwoltów. Także tam wystarczyło trochę zregulować i co ciekawe, nawet się to mieściło w tolerancji. Dobra, ale tak myślę, że sobie damy mu pooddychać. Zobaczymy, czy te sześćdziesiąt watów to prawda jest. Także odpalamy nutę, bas jest podbity trochę, żeby tutaj średnimi nie zagłuszać, po prostu basowo to sobie zobaczymy. Lecimy. O kurde.
Dobra, dajmy mu jeszcze. Mamy połowę. E, słuchajcie, to jest prawdziwe sześćdziesiąt watów z lat siedemdziesiątych, ale to gniecie niesamowicie, wam powiem. Nawet na nagrywaniu widać, że aparat po prostu gubi fokus od drgań. Bardzo fajnie to działa. Dobra, ale ja go sobie jeszcze posłucham. Zmontuję teraz film. Nie wiem, miało być na dziewiętnastą. Nie wiem, czy to się uda na dziewiętnastą. Bo jest kupa materiału do ogarnięcia. No tak podsumowując czyszczenie przełączników potencjometrów, to co na początku mówiłem, ale jeszcze wyszły takie kwiatki w postaci kilku kondensatorów dodatkowo i trzy rezystory. No i sprzęcik nam działa i to fajnie. Fono też testowałem e, poza nagraniem, bo jakbym miał to nagrać, jeśli nie mamy czegoś takiego jak muzyka bez praw autorskich na płytach winylowych. Ale o, żeby nie było, to tutaj o, Madonna była. W środku jeszcze mam, jeszcze mam płytę Enigmy, no i oczywiście Sanah. Ale powiem wam, że ta płyta Sanah winylowa jest po prostu słabo nagrana strasznie. Madonna o wiele lepiej, Madonna o wiele lepiej się słucha. W każdym razie, wszystko tu działczy. Także myślę, że, myślę, że to na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, no i cześć.